Do zrobienia naszej zakładki potrzebne będą nożyczki, klej i 4 paski kolorowego papieru tej samej długości i takiej samej szerokości. Dwa paski sklejamy ze sobą. Powstaje jeden długi pasek. Z dwoma pozostałymi paskami robimy to samo. Mamy dwa długie paski, z których będzie powstawała zakładka. Pasek pomarańczowo-zielony składamy w coś w rodzaju literki A i między nogami literki przekładamy drugi pasek. I przystępujemy do właściwej pracy. Niebieski pasek zaginamy od siebie na pasku pomarańczowym i jest to zasada, która będzie obowiązywała przy robieniu całej zakładki, jeśli chodzi o zaginanie pasków. Paski zawsze zaginamy od siebie, nigdy do przodu. Teraz pasek pomarańczowy zaginamy na pasku niebieskim i przeciągamy go między paskiem niebieskim i zielonym. Pasek niebieski zaginamy na pasku pomarańczowym prostopadle według powstającej zakładki i przeciągamy między paskiem białym i pomarańczowym. Niebieski pasek zaginamy na białym pasku, do tyłu ukośnie w dół i przekładamy między paskiem białym i pomarańczowym. Biały pasek zaginamy na niebieskim pasku prostopadle do powstającej zakładki i przekładamy między zielonym paskiem i niebieskim.
Biały pasek na zielonym pasku zaginamy od siebie i przekładamy między paskiem niebieskim i zielonym. Zielony pasek <clears throat> zaginamy na pasku białym prostopadle do naszej zakładki i przeciągamy go między paskiem pomarańczowym i paskiem białym. Zielony pasek zaginamy na pasku pomarańczowym i przekładamy go między paskiem pomarańczowym i białym. Pomarańczowy pasek <clears throat> zaginamy na zielonym pasku prostopadle do zakładki i przeciągamy go między paskami niebieskim i zielonym. Pomarańczowy pasek zaginamy na niebieskim pasku i przekładamy go między paskiem niebieskim i zielonym. Niebieski pasek zaginamy na pasku pomarańczowym prostopadle do zakładki i przekładamy go między paskiem białym i pomarańczowym. Niebieski pasek zaginamy na białym, przekładamy między białym i pomarańczowym. Biały paseczek zaginamy prostopadle do zakładki, przekładamy między paskiem zielonym i niebieskim. Biały pasek zaginamy na pasku zielonym, przekładamy między zielonym i niebieskim. Zielony pasek zaginamy na pasku białym, prostopadle do zakładki Przekładamy między paskiem pomarańczowym i białym. Zielony pasek zaginamy na pasku pomarańczowym. Przekładamy między paskiem pomarańczowym i białym. Pomarańczowy pasek zaginamy na pasku zielonym prostopadle do naszej zakładki i przekładamy między paskiem niebieskim i zielonym. W dalszym ciągu pomarańczowy pasek zaginamy na pasku niebieskim i przekładamy między paskiem zielonym i niebieskim. Niebieski pasek z kolei zaginamy na pasku pomarańczowym prostopadle do zakładki i przekładamy między paskiem białym i pomarańczowym. Niebieski pasek zaginamy na pasku białym. Przekładamy między paskiem białym i pomarańczowym. Biały pasek zaginamy prostopadle do zakładki na pasku niebieskim i przekładamy go między paskiem zielonym i niebieskim. Biały pasek zaginamy na pasku zielonym. Przekładamy go między paskiem zielonym i niebieskim. Z kolei zielony pasek zaginamy na pasku białym prostopadle do zakładki i przekładamy go między paskiem pomarańczowym i białym. Paseczek zielony zaginamy na pasku pomarańczowym i przekładamy między paskiem pomarańczowym i białym.
I jeszcze raz pomarańczowy pasek zaginamy na pasku zielonym prostopadle do zakładki. Przekładamy między paskiem niebieskim i zielonym. Pomarańczowy pasek zaginamy na pasku niebieskim. Przekładamy między paskiem niebieskim i zielonym. Niebieski pasek zaginamy na pasku pomarańczowym od siebie. Przypominam zasadę obowiązującą przy robieniu całej zakładki. Prostopadle do zakładki zaginam i przekładam między paskiem białym i pomarańczowym. Zbliżamy się do końca naszej pracy. Jeszcze raz zaginam pasek niebieski na paseczku białym i pora na obcięcie zbędnych kawałków papieru. I tak wygląda nasza zakładka.